Czy można zaśpiewać solo w duecie?
Nie. Można zaśpiewać solo w duecie. W momencie, kiedy masz solówkę. To tak wychodzisz tak naprzód i śpiewasz powiedzmy jedną partię, to masz solo w duecie.
A, dobrze, wierzę ci na słowo.
Raczej nie.
Raczej nie.
Duet to duet, tak.
Nie, raczej nie.
Raczej nie.
Chyba, że nie ma, chyba, że jest tytuł takiej piosenki.
jest Solista i chórki, nie?
Chyba, że piosenka nosi tytuł solo.
Solo, właśnie, nie?
Nie. Nie.
No nie. Nie.
Nie można, ale...
Ale nie.
Ale nie. Nie, nie można.
No nie.
Nie.
Znaczy, no w sumie, no jak na głosy.
Ja się na tym nie znam.
Nie, nie można.
Solo w duecie? W sumie można. Da się.
Solo nie jest solo, to jest jeden...
Jedna osoba to jest.
Tak, wykonuje...
Nie może więcej niż jedna osoba zaśpiewać tego.
Tak. Solo w duecie? No nie, duet składa się z dwóch osób, tak? Śpiewają razem.
Albo więcej.
A solo to jest pojedyncza melodia, tak? Ktoś wykonuje ją sam.
Nie, solo to solo, samemu. Nie da się. Chyba że no transwestyta jakiś będzie.
No raczej nie.
No raczej chyba tak.
No jak tak? to jest duet,
No czemu nie? No to kurczę, no to jedna się odłącza i zaśpiewaj solo.
Ale to wtedy nie jest duet, jak się jedna odłącza.
No to już nie, no dobra tam.
Nie no, myślę, że raczej nie.
Głupie pytanie.
<laughs> Jesteśmy bardzo różni.